Proszę. Dzień dobry. Najpierw się zajmę pomiarem, a potem do pani wrócę, dobrze? Rozkładam mój sprzęt i już za chwilę dowiemy się, jak wygląda <laughs> kwestia światła. 10,41. No, nie zadowala mnie za bardzo ten wynik, muszę powiedzieć. No, tego światła nie jest zbyt dużo. Czy to nie oddziałuje na atmosferę w pokoju? Nie jest smutno, ponuro, niemiło.
Raczej nie.
Raczej nie?
Nie.
Mam nadzieję, że z wiedzą nauczycieli jest lepiej. Nie, to nie ma co się śmiać, naprawdę, bo ten wynik to powiem panią nieciekawy. Ale proponuję panią zabawę małą. Trzy panie nauczycielki, trzy pytania, trzy punkty do zdobycia i po trzykroć pomnożona satysfakcja, jeżeli się uda. Zaczynamy od pierwszego, najłatwiejszego. Google.
Wyszukiwarka.
Co to jest?
Wyszukiwarka internetowa.
Co to jest?
Serwis internetowy z wyszukiwarką.
Drugie pytanie, czym jest iPod?
iPod to jest takie małe urządzonko, które służy między innymi też do łączenia się z internetem.
Czym jest iPod?
Odtwarzanie plików MP3, nie wiem, wydaje mi się, że też.
Wydaje mi się, że koleżanki miały jednak rację.
To ja pani powiem, że ta koleżanka nie miała racji. Trzecie pytanie, YouTube.
Nie mam zielonego pojęcia.
YouTube.
Nie, z niczym mi się to nie kojarzy.
YouTube.
Nie mam bladego pojęcia.
No okazuje się, że nauczyciele nie orientują się we wszystkim, ale jakąś tam wiedzę posiadają. Światło było kiepskie, ale ja za ten dobry humor, którym zaraziły mnie pani nauczycielki, jestem skłonna postawić 4,5. Czego według was, albo według, nie wiem, nauczycieli, dyrektora, pani bufetowej, dietetyków, żywieniowców, sportowców, czego nie powinniście jeść?
Owoce powinniśmy jeść i warzywa, ale nie powinniśmy jeść hamburgerów, pizzy, takich rzeczy.
Ostatnio rozmawiałam z Łukaszem Fabiańskim i Piotrkiem Włodarczykiem i powiedzieli, że podstawowym elementem diety piłkarza jest Coca-Cola. Że to podobno dodaje energii i coś tam reguluje.
Tak, Coca-Cola ma w sobie dużo kofeiny, która pobudza i pomaga nam na treningu.
To wy tacy młodzi i potrzebujecie już pobudzenia?
Po dwóch treningach dziennie potrzebne nam jest takie pobudzenie, bo przyszlibyśmy do domu i po prostu byśmy byli całkowicie zajechani.
A w jaki sposób pobudza was pani bufetowa?
Mnie nie pobudza. <laughs> Nie wiem jak resztę. Może zapytać kolegę.
Sympatyczną panią, lubimy ją, pozdrawiamy ją gorąco.
Dzisiaj mamy panią bufetową, panią Asię, jedną z nielicznych kobiet w tej szkole. No i moje pierwsze pytanie, pani Asiu, jak pani się czuje w tym gnieździe samców?
No jest ciężko, aczkolwiek czasami lepiej dogaduję się z chłopakami niż z dziewczynami, także no kwestia przyzwyczajenia.
Ale nie jest tak, że oni tacy wygłodniali, prawda, ociekający testosteronem, potem po treningu przychodzą i czegoś od pani chcą?
Ale tak, chcą Coca-Coli zimnej, zimnych napojów i w ogóle, i w szczególe.
Czego chcą najczęściej?
Czy generalnie młodzież jest, można powiedzieć, jest miła, ale czasami zdarza się, że są sytuacje nieciekawe.
A jakie to sytuacje są takie nieciekawe?
No, jakieś tam kłótnie w kolejce i tak dalej, między sobą. To jest niemiłe, aczkolwiek no, Można powiedzieć, że nie jest najgorzej.
Daje pani na kreskę?
Nie, nie, u nas nie ma kreski. Nie ma takiej opcji.
A nie ma takich pani pupilków, którym jednak pani pewne fory daje?
Nie, pod tym względem staram się być obiektywna i nawet jeśli kogoś bardziej lubię, nie ma pieniędzy, nie daję.
Czyli nawet w bufecie zasady fair play.
Tak jest.
Uwaga, uwaga. Krakowski obwarzanek! Proszę bardzo. Cieszą się powodzeniem?
Cieszą się powodzeniem.
Szczerze przyznam pani Asi piątkę. Uwaga, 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 uwaga. Jeżeli chcecie, aby impreza Maxi Klasa MTV odbyła się w waszej szkole, wystarczy, że wyślecie zgłoszenie swojej szkoły właśnie na adres klasa@mtv.pl. Im więcej zgłoszeń, tym większe szanse. 4 szkoły, które wyślą ich najwięcej właśnie, zostaną wytypowane i zaproszone do teleturnieju.
4. Do teleturnieju, czyli do finału, gdzie będą konkurować w wiedzy o muzyce i MTV. I potem jedna z nich wygra, a wygra co? Wygra koncert Dody. Yeah.
Piszcie klasa@mtv.pl, zgłaszajcie się, bo impreza już niebawem.
Ludzie, ludziska, uwaga, Achtung, morning, rolnik, jest impreza Maxi Klasa, gdzie możecie wygrać wspaniałą rzecz. Jaką rzecz?
Koncert Dody. Najważniejsze jest to, żebyście się zgłaszali.
<laughs>
Klasa@mtv.pl, 4 szkoły, które wyślą zgłoszeń najwięcej, wezmą udział w teleturnieju wiedzy o MTV oraz muzyce. Wygra jedna i tam się odbędzie impreza. Przypominam, Doda, DJ, no i my.
Za każdym razem jak wchodzicie do szkoły, to mijacie portiernię, a tam z wielkim wąsem pan Kazimierz. Pan Kazimierz wydaje się naprawdę spoko kolesiem również. O!
No, znaczy, nie przezywamy go, ale wśród uczniów ma pseudo Mietek Stolarz i...
<laughs> Mietek Stolarz?
No tak, no i ogólnie ma szacunek u nas i pozdro dla pana Kazia.
Jesteśmy w portierni, nie przy portierni tak naprawdę. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wojciech.
Kazimierz.
Panie Kazimierzu, widzę, że pan ma taki bujny wąs. Jak długo pan dba o niego?
No tak, no trzeba codziennie.
No to bardzo dobrze. A oprócz tego, co pan robi tutaj?
Pilnuję szkoły oczywiście, jako portier tutaj w tej chwili na takiej funkcji.
Jakie są zadania po kolei? A może telefon pan bierze? No to śmiało pan odbiera. Śmiało pan swoje robi.
Słucham, szkoła. Oczywiście, proszę bardzo, łączę. Tak, połączyłem. Z kim trzeba?
<laughs> Z kim pan połączył?
Z kadrami.
No dobrze, czyli na portierni co trzeba robić? Odbierać telefony i łączyć. Oprócz tego co?
Też, no oczywiście.
Dbać o wąs.
Dozorować, tak. <laughs> Dozorować, kto wchodzi do szkoły.
Jasne.
Serwować, klucze wydawać.
A czy przychodzą do pana na przykład pogadać sobie z panem? Dbać o pana wąs?
No muszę powiedzieć, że ja tu mam takie dobre stosunki z tą młodzieżą, że nawet widzę, że ja ich lubię i oni mnie lubią.
No dobrze, panie Kazimierzu, szacuneczek, wszystkiego dobrego. Bardzo mi miło.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie.